Systemu dobrze uregulowanego z góry. I to jest tego politycznego. I to jest największy problem. I z tym problemem też się chcemy właśnie do władz zwrócić. Bo tam jest blokada. Tam jest bariera, y, którą trzeba rozwiązać, żeby poszło to na płaszczyznę.
Dokładnie, dokładnie popieram wasze postulaty, czytałem, a najbardziej popieram to, że matki powinny być zatrudnione przy dzieciach, które rodzą się niepełnosprawne, czy nabywają tą niepełnosprawność w trakcie dzieciństwa, to po pierwsze. Zgadzam się z postulatem, że osoba niepełnosprawna, bo to jest chyba wymóg w tym, w obecnej dobie, nie powinna ponosić więcej kosztów niż dwadzieścia procent, bo to i tak bardzo dużo. Ja powiem tak, ja trochę uprawiałem sport i powiedzmy, że skończyło się dobrze, nie mam tylko więzadła krzyżowego, mam nawykowe zwłóknienie stawu skokowego, ale wiem, ile to kosztuje, ile kosztuje leczenie, ile wysiłku, ile sprzętu trzeba czasami za własne pieniądze nabyć, bo system, nabyć, bo system nasz jest taki, jaki jest, tak, żeby przynajmniej zadbać o, o i polepszyć sobie to zdrowie w trakcie różnego rodzaju wypadków. Także popieram te wasze postulaty i państwo musi dojrzeć do tego, że pewien fundusz dla osób niepełnosprawnych powinien być w budżecie państwa zagwarantowany, czy to w Narodowym Funduszu Zdrowia, czy też bezpośrednio w ministerstwach, które fundusze zajmują.
Czy ja może bym przedstawił te osoby, które uczestniczą w tym?
To może pójdziemy.
No dobrze.
Nocleg dwa. Państwo w imieniu swoim, pana burmistrza. Proszę bardzo, ogromne oklaski, brawo! Trochę spontaniczności, to są naprawdę bohaterowie. Tysiąc kilometrów już za nimi, półtora tysiąca przed nimi. Sportowcy, mistrzowie w każdym calu. Pani Teresa Pluska-Kołodziej, były sportowiec, wielokrotna mistrzyni Polski w konkurencjach rzutowych. Jeszcze raz witamy gorąco. Naprawdę doborowe towarzystwo przyjechało dzisiaj do naszego miasta. Witam również pana Bogusława Nowaka, byłego żużlowca. Szereg sukcesów w postaci zdobycia dwunastu medali drużynowych Mistrzostw Polski oraz pięć medali Mistrzostw Polski par klubowych. I uważajcie, na deser najlepsze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zdobył we Wrocławiu tytuł drużynowego wicemistrza świata. Ogromne oklaski.
Jest mi ogromnie miło, że do naszego miasta przyjechaliście.
Ja zdecydowałem się tutaj być, zdecydowałem się Państwa przyjąć, dlatego że uważam, że w wielu miastach polskich jest dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne. Jest dużo barier, których my nie widzimy, chociażby dzisiaj ten próg, który Pan mi pokazał i Pan mówi, ja to go pokonam, ale żona ma taki wózek, w którym jest problem. I tak naprawdę tak to jest. I dobrze, że Państwo jeździcie, dobrze, że Państwo pokazujecie te problemy nam. Mówię, nie ma te, pewnie w Polsce jeszcze takich miast, które są w stu procentach przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Oprócz tego przeczytałem Państwa postulaty, które bardzo popieram. Myślę, że na szczeblu rządowym powinny zapaść decyzje, o których Państwo mówicie, że nie może tak być, że z renty, a wiemy jakie te renty w Polsce są, czy z zasiłków, mamy kupić sobie sprzęt, mamy dofinansować go w osiemdziesięciu procentach. Nie, te proporcje musiały być zupełnie odwrotne, czyli to, co Państwo piszecie, jest naprawdę argumentem przemawiającym do mnie bardzo. dwadzieścia procent, tak, ale nie odwrotne proporcje, a często w Polsce te proporcje są, a w zasadzie zawsze odwrotne. Dlatego dziękuję Państwu, że przyjechaliście. Na pewno będziemy starali się wspomagać wszystkie działania takich grup jak wasze, żeby uświadomić i sobie, bo przecież sobie też musimy to uświadomić, i ludziom, którzy decydują w radach miast, gmin, w sejmikach wojewódzkich i na szczeblu rządowym. Pozdrawiam Państwa, życzę powodzenia i życzę sukcesów, bo sukcesem waszym będzie to, jeżeli wpłyniecie chociaż w takim stopniu jak na mnie, na pewne decyzje, które można zrobić prosto, szybko i łatwo. Dziękuję bardzo.
Zauważył, że ten sprzęt rehabilitacyjny jest niesamowite drogi. Tu jestem, ja jestem najlepszym przykładem w tym momencie. Siedzę na wózku, który kosztuje, proszę Państwa, osiemnaście tysięcy złotych. Jest to włókno węglowe, on jest cztery kilogramy, rama ma dwa kilogramy. To jest coś niesamowitego, ale osiemnaście tysięcy kosztuje, a z, z N F Z-u i P F R O N dostałem trzy tysiące sześćset złotych, czyli dwadzieścia procent. Czyli to jest właśnie ten dowód, że wysokiej klasy sprzęt niestety kosztuje bardzo mocno i, i tutaj będziemy walczyć o to, żeby ta sytuacja była właśnie zmieniona.
Kilometrów przez czterdzieści dwa dni dookoła Polski z, z postulatami, które już są Państwu wiadome. Y, y, jedziemy z, tak, my jesteśmy z Gorzowa Wielkopolskiego, stąd wyjechaliśmy i działamy w Polskim Kole Towarzystwa Walki Osób Niepełnosprawnych, oddział gorzowski, który nas wspiera, który też jakąś swoją pieczę nad nami czuwa w naszym mieście. Kochani Państwo, mówiliśmy o postulatach. Boli bardzo to, że są ustawy, są przepisy, które sobie zaprzeczają, które tak za bardzo nie wiadomo, czy są dla nas, czy to, czy to raczej tak mijają nasze sprawy. Opiekuńcze Osobom, które się opiekowały, na przykład jeśli siostra się opiekowała bratem, bo matką czy ojcom nie, ale jeśli ktoś z rodziny opiekował się osobą niepełnosprawną, to świadczenie, no proszę Państwa, co prawda głodowe, ale pięćset dwadzieścia złotych, mieć, a nie mieć i, i to zostało zabrane. Komu się zabiera? W moim odczuciu to jest po prostu skandal, to jest dla mnie taki bandytyzm ze strony rządu. Proszę Państwa, jeszcze jeden taki poruszę temat. Konwencja zapewnia, że osoba niepełnosprawna intelektualnie nie podlega karze więzienia, karze więziennej. A mamy przykład, bo to teraz takie głośno się zrobiło i się wszyscy tym chłepcą oskarżono, <laughs> skazano na sześć lat więzienia osobę niepełnosprawną bez świadomości swojego czynu.
Odpowiedzialną, robimy wszystko to, co powinniśmy robić, każdy swoje i komunikujemy się ze sobą, także nie ma żadnych niedomówień, więc z taką grupą naprawdę fantastycznie się jedzie. Nie odczuwa się żadnego zmęczenia, to znaczy jest zmęczenie, ale ta radość ducha po prostu nie pozwala o tym nawet myśleć. Jakieś pytanie drugie było? No, tutaj i nasz, nasz pilot wspaniały naprawdę tutaj wielką rolę odgrywa, wszystkich uprzedza, także samochody jadą naprawdę spokojnie, nie trąbią, nie wygrażają, za co im bardzo dziękuję, nie, nie, nie poganiają, jak trzeba, to się zatrzymują. No jechać dziesięć na godzinę to jest naprawdę tragedia komuś, kto lubi <laughs> szybko jechać. <laughs> Ale jak radar jest, to i tak zwalniam. <laughs> Nie chcę, nie chcę mandatu. Tutaj większe, więcej cierpi Boguś, bo ja to jadę na maksa dziesięć, ale Boguś, który lubi jeździć sto na godzinę albo i szybciej, żużlowiec były, wiadomo, on by chętnie pojechał sto pięćdziesiąt, <laughs> ale on cierpi, on po prostu przechodzi katusza, zwłaszcza w taką pogodę.
Paliłbym cię aż do lasa, od kowala, a potem zawołam owca sasa.